Policjanci toruńskiej drogówki zatrzymali dwudziestopięcioletniego motocyklistę, który na szosie lubickiej w Toruniu pędził z prędkością stu czterdziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Zdarzenie nagrał wideorejestrator zamontowany w policyjnym radiowozie. Za przekroczenie prędkości mundurowi nałożyli na kierowcę jednośladu mandat w wysokości pięciuset złotych i dziesięć punktów karnych. Dodajmy, motocyklista dwukrotnie przekroczył prędkość w miejscu, gdzie jechał sto czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Obowiązuje ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu. Koszykarski sierpień w Toruniu w nowej hali widowiskowo-sportowej zagra reprezentacja Polski. Będzie to turniej towarzyski oraz mecz eliminacji do Eurobasketu dwa tysiące piętnaście z Niemcami. Toruń umowę w tej sprawie podpisał z zarządem Polskiej Ligi Koszykówki S A. W dniach pierwszego trzeciego sierpnia Polska zmierzy się ze Szwecją i Portugalią. Czwartego uczestnika turnieju poznamy niebawem. W Toruniu biało-czerwoni zagrają też pierwszy mecz eliminacji do przyszłorocznych Mistrzostw Europy. Ich rywalem dziesiątego sierpnia będzie reprezentacja Niemiec. Do Torunia mogą przyjechać zawodnicy N B A. Gry w kadrze Niemiec nie wyklucza gwiazda Dallas Mavericks Dirk Nowitzki. Koszykarze zagrają w nowo otwartej hali widowiskowo-sportowej w Toruniu. Każdy mecz koszykówki będzie mogło obejrzeć w niej ponad sześć tysięcy widzów. Władze Polskiej Ligi Koszykówki nie kryją, że Toruń wybrali właśnie ze względu na halę. Dokładny terminarz rozgrywanego w dniach pierwszego trzeciego sierpnia turnieju zostanie podany w późniejszym terminie. Spotkania eliminacyjne do Eurobasketu zostaną rozegrane od dziesiątego do dwudziestego siódmego sierpnia. Rywalami biało-czerwonych w grupie C oprócz Niemiec będą Austria i Luksemburg. W Mistrzostwach Europy dwa tysiące piętnaście na pewno zagrają Francja, Litwa, Hiszpania, Chorwacja, Słowenia, Ukraina i Serbia oraz Finlandia, Grecja i Turcja. Zapewnione miejsce ma również Estonia. Planujecie już wakacje, nie macie pomysłu, gdzie je spędzić? W ten weekend w Centrum Targowym Parku już po raz czwarty odbędą się targi wypoczynek. Wakacyjną ofertę biur podróży, turoperatorów, miast i regionów turystycznych, hoteli, pensjonatów, gospodarstw agroturystycznych i przewoźników poznacie na ponad stu stoiskach, zapewnia komisarz Magdalena Mieszkalska.
Dowiemy się, jaki egzotyczny zakątek warto wybrać na cel podróży i do jakich fascynujących miejsc można pojechać w naszym kraju. Wśród wystawców targowych zobaczymy między innymi biura podróży, ośrodki wypoczynkowe, reprezentacje miast, hotele, pensjonaty, ośrodki spa, uzdrowiska, pola kempingowe, różnorodne miejsca rodzinnego wypoczynku, gospodarstwa agroturystyczne, organizatorów obozów, kolonii, imprez sportowych. Odbędzie się również licytacja wyjazdu na obóz młodzieżowy, z której dochody Biuro Podróży Almatur przekaże na rzecz Fundacji Pomocna Dłoń.
W roku ubiegłym targi odwiedziło blisko pięć tysięcy osób. Podczas targów odbędzie się również Toruński Festiwal Smaków, którego opiekunem jest wybitny znawca kuchni staropolskiej profesor Jarosław Dumanowski. Dowiecie się, co jadł Mikołaj Kopernik, nie zabraknie konkursów kulinarnych, a także prezentacji multimedialnych, warsztatów, pokazów i degustacji.
Prezentacje, warsztaty, sekrety niezapomnianych przepisów, potrawy, które spożywał między innymi Mikołaj Kopernik. Nadchodzący weekend będzie też okazją do spróbowania i nabycia aromatycznych wędlin, słodkich miodów, pysznych serów, przetworów, wszelkiego rodzaju oliw, naturalnie tłoczonych soków, kwasu chlebowego, herbat, kaw, przypraw z całego świata. Również będą pieczywa na zakwasie i inne produkty ekologiczne.
Po degustacji specjałów kuchni staropolskiej organizatorzy Targi Toruńskie zapraszają na bieg po zdrowie.
Pogoda będzie nam sprzyjała, dlatego w niedzielę o godzinie szesnastej spod centrum targowego do Parku na Bydgoskim ruszy trening biegowy, na którym ekipa Biegam, bo lubię zaprosi początkujących i zaawansowanych biegaczy.
Targi, wypoczynek i Toruński Festiwal Smaków w ten weekend w Centrum Targowym Park. Impreza i w sobotę, i w niedzielę między dziesiątą a siedemnastą. Niedługo inauguracja sezonu żużlowego. Czy sezon dwa tysiące czternasty będzie ostatnim Unibaksu Toruń? Wszystko wyjaśni się prawdopodobnie dwudziestego ósmego marca. Tego dnia na Motoarenie odbędą się zawody Speedway Bespers Cup. Roman Karkosik rozważa wycofanie się z żużla. Wszystko wyjaśni się jeszcze przed startem nowego sezonu. Decyzja zapadnie po spotkaniu z władzami miasta. Zdecydowanie skłaniam się jednak ku rezygnacji, powiedział w rozmowie z I B S News Roman Karkosik, który toruński klub wspiera od grudnia dwa tysiące szóstego roku. Jak podaje agencja, Roman Karkosik jest niezadowolony z przepisów, które funkcjonują obecnie w sporcie żużlowym. Głównymi przesłankami, które będę brał pod uwagę przy podejmowaniu ostatecznej decyzji, będą skostniałe przepisy Związku Motorowego i brak chęci do wewnętrznej reformy. Chodzi między innymi o brak promowania polskiej młodzieży, co powoduje windowanie kontraktów dla zagranicznych gwiazd, powiedział jeden z najbogatszych Polaków. W przypadku ewentualnej rezygnacji Roman Karkosik chce dać czas przedstawicielom magistratu na znalezienie nowych sponsorów. Ostateczną decyzję powinniśmy poznać dwudziestego ósmego marca. Jak zapowiedział, tak zrobił.
Ten klub leży mi na sercu i zależało mi na tym, żeby piłka w Toruniu była i żeby odbudować to, co straciliśmy w ostatnim czasie.
Nowy prezes toruńskiego klubu piłkarskiego Elana Marcin Wróbel zbudował zespół, który ma walczyć o utrzymanie w trzeciej lidze. W przerwie zimowej do klubu dołączyło aż dziesięciu nowych piłkarzy, wśród nich jest dwóch Ukraińców i jeden Białorusin. Nowy prezes klubu Marcin Wróbel zapowiada ostrą walkę o utrzymanie w trzeciej lidze.
Priorytetem jest utrzymanie i też pod to utrzymanie przygotowujemy zawodników, takich, którzy są sprawdzeni, znamy ich wartość.
Okazję do zdobycia trzech punktów żółto-niebiescy będą mieli w sobotę. Na Stadionie Miejskim Elana Toruń zmierzy się z Nielbą Wągrowiec. Początek tego meczu o godzinie czternastej.